Amulet to ozdoba, która dzięki kształtowi, materiałowi, z którego jest wykonana, lub kolorowi ma obdarzyć właściciela określonymi mocami albo zdolnościami, a przynajmniej powinna dawać magiczną ochronę. Potwierdza to fakt, że 3 z 4 egipskich słów tłumaczonych jako amulet, meket, nehet i sa, pochodzą od czasowników oznaczających strzec lub chronić. Czwarte, udża, kojarzy się ze słowem oznaczającym pomyślność. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się wierzeniom starożytnych Egipcjan dotyczącym amuletów oraz ich magicznych właściwości. Zapraszam do obejrzenia materiału. Dla starożytnych Egipcjan amulety były ważną ozdobą stroju żywych, a także istotną częścią wyposażenia grobowego. Wiele amuletów i biżuterii amuletowej, które noszono za życia ze względu na właściwości magiczne, zabierano także do grobu, aby służyły w życiu pośmiertnym. Osobna kategoria to amulety grobowe i obowiązkowa biżuteria pogrzebowa, wykonywane specjalnie po to, aby umieścić je na mumii. Amulety towarzyszyły Egipcjanom od zarania dziejów. Pierwsze odnaleziono już w grobach okresu badaryjskiego, czyli z czasów neolitycznych, jeszcze przed wynalezieniem pisma. Od tego czasu ich formy ewoluowały, pojawiały się nowe typy i nowe zastosowania. W zależności od okresu wyrabiano je z różnych materiałów. Najstarsze wykonywano z kości zwierzęcych, muszli i kości słoniowej. Później także używano złota, elektronu, różnego rodzaju kamieni szlachetnych i półszlachetnych, fajansu i szkła, a czasem nawet drewna pokrytego np. warstwą złota. Do końca okresu średniego państwa do użycia weszły wszelkie materiały, które kiedykolwiek w Egipcie stosowano do produkcji amuletów, łącznie ze szkłem. Użyte za czasów XII dynastii do produkcji skarabeusza zyskało popularność dopiero w okresie panowania faraona Amenemhata III. Mimo łatwości obróbki i możliwości barwienia, szkło nie stało się jednak popularnym surowcem. Amulety z niego wykonywane są bardzo nieliczne, aż do czasów IV wieku przed naszą erą. Najpopularniejszym materiałem do produkcji amuletów był fajans. Amulet taki miał piaskowy rdzeń ze sproszkowanego kwarcu, pokryty szklistą glazurą, która mogła mieć różne kolory, zależnie od barwnika. W okresie predynastycznym spotykamy glazury zielone i niebieskie. Czarna, biała i purpurowa były używane od okresu Starego Państwa, a żółta i czerwona weszły do repertuaru kolorów za panowania XVIII dynastii. Popularność fajans zawdzięcza łatwej produkcji. Amulety odciskano w glinianych formach lub modelowano w dowolne kształty. Kiedy materiał był jeszcze miękki, łatwo można było wykonać otwór do zawieszenia, przekłuwając dziurkę albo dodając uszko.
Do produkcji amuletów bardzo często również wykorzystywano muszle. Sam kształt muszli mógł być dla starożytnych Egipcjan amuletem. Taki wniosek nasuwa się dlatego, ponieważ bardzo często spotykamy amulety w kształcie muszli wykonane z innych materiałów, np. złota czy kamienia. Podobnie było z pazurami dzikich zwierząt, szczególnie lwów, tyle że w tym przypadku ciężko uświadczyć jakikolwiek amulet zrobiony z prawdziwych szponów zwierząt, natomiast bardzo popularne były amulety w kształcie szponów lwów, wykonane z innych materiałów. Najczęściej noszono je w późnych okresach, wykonane najczęściej ze złota i kamieni półszlachetnych. Poza tym amulety wykonywano z kreolu, którego barwa kojarzyła się z krwią, energią, siłą, jak również z bogiem pustyni Setem i z lapis lazuli. O ile kreol występuje naturalnie na terenach Egiptu, tak lapis lazuli musiał być sprowadzany z terenów dzisiejszego Afganistanu. Starożytni Egipcjanie uważali, że lapis lazuli jest ulubionym kamieniem bogów. Amulety z tych kamieni znajdujemy już w grobowcach z okresu pierwszej dynastii. Jednak na szerszą skalę lapis lazuli stał się dopiero powszechny w okresie późnym. W starożytnym Kemet popularny był również turkus, odmiana zielonkawa. Kolor ten oznaczał roślinność, płodność, świeżość i zmartwychwstanie. Ale w tym filmie nie będę się rozwodził nad znaczeniem kolorów, ponieważ poświęciłem temu osobny odcinek. Kamienne amulety rzeźbiono dłutem o ostrzu z miedzi lub brązu. Następnie przewiercano otwór i amulet był gotowy do zawieszenia. Podobnie jak w przypadku kamiennych paciorków, robiono to świdrem łukowym, zaś materiałem ściernym i polerującym był piasek kwarcowy. Już w okresie pierwszej dynastii pojawiały się amulety metalowe. Najstarsze to prawdopodobnie złote serechy z grobowca faraona Dżera, odlewane w otwartej formie ceramicznej. Bardziej skomplikowane wykonywano metodą wosku traconego. Egipcjanie potrafili wykonać amulety ze wszystkich metali, ze złota, elektronu, srebra, miedzi i nawet żelaza, które w starożytnym Egipcie było bardzo rzadkie. Złoto było kolorem boskości. Uważano, że bogowie mieli ciała ze złota. Elektron, twardszy niż złoto, uważano za materiał lepszy na amulety. Srebro było symbolicznie związane z księżycem, często stosowano je do przedstawień dysku księżycowego, rzadziej Tota i jego świętego pawiana. Używano go co najmniej od późnego okresu Starego Państwa. Znane są różne formy amuletów, w kształcie bóstw, regaliów, zwierząt czy części ciała. Ich popularność wzrastała lub znikała z biegiem czasu. Zmieniały się również materiały służące do ich wykonywania. Niekiedy materiał mógł być przypisany do konkretnego kształtu. Często kolor wzmacniał działanie amuletu. Na przykład czerwony kreol służył do wykonywania tzw. więzła tit przypisanego Izydzie. Można także klasyfikować amulety na podstawie przeznaczenia. Niektóre z nich były używane przez żywych, inne, które były używane za życia, były zabierane po śmierci.
A trzeci gatunek był przeznaczony tylko i wyłącznie do złożenia na mumii. Na przykład amulet łodygi papirusa był bardzo popularnym amuletem wśród żywych, jednak bardzo często po śmierci, razem ze zmarłym, który używał go za życia, z racji tego, iż amulet ten oznaczał żywotność i świeżość, a co za tym idzie, miał umożliwić mumii zmarłego kontakt ze światem żywych. Amulety w kształcie bóstw, noszone na co dzień, często miały konkretne zadanie, na przykład Izyda z małym Horusem chroniła dzieci, figurka Beza chroniła kobiety w trakcie porodu, a Bastet miała pomóc, by kobieta poczęła żywe i zdrowe dziecko. Bardzo często figurki Bastet miały także również strzec przed chorobami, demonami oraz złymi duchami. Często również z różnych amuletów tworzono naszyjniki. Ale wróćmy do amuletów dla mumii. Amulety chroniące zmarłego wkładano między bandaże podczas mumifikacji. Zachowało się kilka starożytnych dokumentów dokładnie opisujących ilość i sposób ułożenia tychże amuletów. Jednym z nich jest tak zwany papirus Mena, pochodzący z okresu ptolemejskiego, który ukazuje schemat ułożenia amuletów na mumii. Z kolei w świątyni Hathor w Denderze znajduje się lista amuletów używanych podczas przygotowywania zwłok. Dziś możemy odczytać 104 nazwy takich przedmiotów. Nazwy amuletów wraz z ilustracjami znajdują się również na niezwykle ważnym dla tego tematu papirusie McGeorge'a. Ułożenie amuletów na mumii miało bardzo ważne znaczenie. W poprzednich stuleciach z chęcią rozwijano mumię. Niestety nie przywiązywano wagi do położenia amuletów. O oryginalnym ułożeniu dowiadujemy się dopiero w drugiej połowie XX wieku, kiedy do badań nad mumiami zaczęto wykorzystywać promienie rentgenowskie oraz dokumentować wszelkie odkrycia archeologiczne. Wnioski wyciągnięte z tych badań wskazują, że położenie amuletów na ciele od Nowego Państwa do okresu ptolemejskiego jest intencjonalne i odpowiada ustalonym wzorcom. Później jednak amulety układano na mumiach najwyraźniej zupełnie przypadkowo. W pierwszym okresie przejściowym amulety nawlekano na specyficznie splecioną nić. Prawdopodobnie praktykowano ów zwyczaj aż do okresu rzymskiego, w którym znajdujemy na ciałach palmową ramę owiniętą nicią z równo rozmieszczonymi w rzędach amuletami. Umieszczenie wśród bandaży amuletów w kształcie brakującej części ciała, na przykład dla osób, które utraciły daną część ciała w wypadku lub jeżeli dana część ciała została pożarta przez dzikie zwierzęta, miały zastąpić zmarłemu daną część ciała na tamtym świecie.
Filar Dżed był jednym z najpopularniejszych amuletów, symbol Ozyrysa, identyfikowany z kręgosłupem. Nosili go zarówno żywi, którym miał zapewnić siłę, jak również był umieszczany wśród bandaży spowijających ciało zmarłego i miał tam m.in. dbać o usztywnienie mumii, aby nie została połamana. Tit, czyli wcześniej wspomniany węzeł Izydy, był amuletem noszonym przede wszystkim przez kobiety. Badacze spekulują, iż miał on pomagać podczas bóli miesiączkowych. Natomiast jeżeli chodzi o zmarłych, układano go w okolicach karku mumii, by potęga Izydy chroniła mumię. Udżat, szerzej znany jako oko Horusa, to niezwykle silny amulet związany z mitem o Horusie i Secie, w którym Set pozbawia oka przeciwnika. Silnie związany z magią leczniczą i ochronną, był chyba najpopularniejszym amuletem w starożytnym Egipcie. Noszony za życia miał zapewnić zdrowie i uzdrowienie w przypadku choroby. Horus, bóg opiekun Egiptu, miał również czuwać nad osobą noszącą ten amulet. Natomiast podczas mumifikacji układano go na nacięciu z lewej strony podbrzusza, przez które balsamiści wyjmowali wnętrzności zmarłego. Prawdopodobnie miało to zapewnić zrośnięcie się rany w zaświatach. Amulety w kształcie besa i taueret miały kobiecie zapewnić lekki i szczęśliwy poród, a także uchronić noszącą je osobę oraz jej domostwo przed złymi demonami i duchami. Podobnie było z amuletami bastet. Amulety w kształcie kotów znajduje się w Egipcie bardzo często, czy to właśnie w postaci zawieszek, czy też w postaci pierścieni. Koci amulet miał przynosić szczęście, chronić przed demonami, chorobami, złymi duchami, a także zapewnić zdrowie i pomyślność. Amulety w kształcie boga Heha, to jest klęczącego mężczyzny z ramionami uniesionymi do góry, trzymającego na głowie lub w dłoniach gałęzie palmowe, miały symbolizować równowagę życia oraz uosabiały życzenia miliona szczęśliwych lat na tamtym świecie. Skarabeusz to chyba najbardziej znany ze wszystkich amuletów, wykonywany praktycznie z każdego ze znanych Egipcjanom materiałów, ze względu na zachowanie i znaczenie prawdziwych żuków, wzorców tegoż amuletu oraz znaczenie znaku hieroglificznego o tym kształcie. Skarabeusz miał zapewnić życie wieczne i odrodzenie. Związała się z nim również bardzo rozległa symbolika solarna, związana ze wschodem i zachodem słońca. Amulet był równie ważny w życiu zarówno doczesnym, jak i tym pośmiertnym. Serce zmarłego uważano za najważniejszy organ i jako jedyne nie było wyciągane podczas mumifikacji z ciała zmarłego, dlatego ponieważ wierzono, że serce jest ośrodkiem wszystkich myśli i uczuć oraz jest potrzebne zmarłemu, aby dostać się w zaświaty, o czym wspominałem w filmie na temat sądu zmarłego i drogi w zaświaty. Dlatego bardzo często znajdujemy tak zwane skarabeusze sercowe, które kładziono na piersi zmarłego, dokładnie nad jego sercem. Miały one pełnić funkcję kopii zapasowej serca, gdyby prawdziwe serce zmarłego uległo zniszczeniu.
Według badaczy i historyki sztuki najpiękniejszy skarabeusz z serca należał do generała Jochwte, który służył faraonowi Totmesowi III i zdobył dla niego m.in. miasto Joppe. Również zachęcam do obejrzenia filmu na ten temat. Amulet w formie hieroglifu ankh, chyba najlepiej dziś znany znak wywodzący się ze starożytnego Egiptu, był symbolem życia i również zmarłemu miał zapewnić życie wieczne na polach trzcin, czyli w staroegipskich zaświatach. Sama wcześniej wspomniana łodyga papirusu w znakach hieroglificznych oznacza wigor lub zieleń. Tak więc łodyga papirusu zarówno zmarłemu, jak i żywemu miały zapewnić wigor. Ten amulet jest również bardzo często dzisiaj wykorzystywany przez radiestetów i ezoteryków jako tak zwane wahadełko. Amulety w kształcie bogini Mat, czyli kobiety z rozłożonymi skrzydłami, bądź kobiety z piórem na głowie, nosili bardzo często stróże prawa oraz sędziowie, ponieważ Mat była boginią sprawiedliwości. Na mumii bardzo często amulet Mat układano na piersi obok amuletu skarabeusza sercowego, ze względu na rolę, jaką pióro Mat odgrywało podczas sądu Ozyrysa. Amulety przedstawiające czterech synów Horusa były zarezerwowane tylko dla zmarłych, ponieważ miały chronić ich wnętrzności przed zgniciem. Były umieszczane na mumii dopiero od czasów, kiedy to technika balsamistyczna rozwinęła się do tego stopnia, że wnętrzności już nie wyciągano z ciał zmarłych, a pozostawiano je wewnątrz. A w dzisiejszym filmie to już by było na tyle. Dziękuję za jego obejrzenie i zapraszam do mojego sklepu na Allegro, gdzie możecie kupić kilka z wymienionych wyżej amuletów. Pomoże mi to w rozwoju kanału, gdyż pieniądze z ich zakupu przeznaczę na kolejne książki, dzięki którym powstaną nowe filmy. Nie zapomnijcie także subskrybować kanał, jeżeli interesuje Was temat, i napiszcie, co myślicie o takich amuletach oraz który jest Waszym ulubionym. I do zobaczenia w kolejnym filmie.